Cześć wszystkim. Dzisiaj zobaczymy, co to przyszła za przesyłka, czyli tak zwany unboxing. Unboxing po polskiemu. Po polskiemu. Nie, to właśnie nie po polskiemu. Zdrowie za bardzo nie dopisuje, ale trzeba powoli działać. Gdzie mój nożyk? Cyk. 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 Cyku, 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 cyku. O kurde, ale zapakowane pięknie. O, czarna reklamówka. Lśni się jak psu jajka. Zobaczymy. Jest. Tada! Pięknie. Mamy. Co to jest? Ktoś wie? Tak, to jest właśnie to. Czyli manetka do Volkswagena Golfa z tempomatem. Tak jest. O to chodziło. Czyli jak się domyślacie, będziemy montować w Volkswagenie Golfie czwartej generacji tempomat. I jeśli Was będzie interesowała dalsza przygoda Golfa i ogólnie w jaki sposób zamontować to ustrojstwo, czyli tą manetkę z tempomatem do Volkswagena Golfa czwartej generacji, który takiego tempomatu nie posiada, to zapraszam do oglądania kolejnych filmów. Dam, będę relacjonował, jak to zrobić i jaki jest przybliżony koszt tego montażu. Tutaj tą manetkę udało się kupić z przesyłką około sto pięćdziesiąt, tak? sto pięćdziesiąt złotych z przesyłką. Tak więc Jak tylko będziemy mieć czas, to zabieramy się za montaż tej oto manetki. Jeśli ktoś montował z Was, to napiszcie w komentarzach, na co trzeba zwrócić uwagę pod tym filmem. To będzie na pewno dla mnie wskazówka i pomoc, ułatwienie. Tutaj mamy wtyczkę. Co tutaj dalej? Jest tasiemka. Tak. Raczej nic nie jest uszkodzone. Manetka też w miarę w dobrym stanie. No. Okej, dzięki za oglądnięcie i co? I tak jak mówiłem, jeśli jesteście zainteresowani, w jaki sposób zamontować tempomat, tak aby ułatwić sobie jazdę na dłuższych y, trasach, to zapraszam na kolejne filmy. Na dzisiaj to by było tyle. Jeśli jesteście zainteresowani, to zachęcam do subskrypcji kanału, do lajkowania filmów. I tyle. Trzymajcie się, cześć.